Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, chciałem sprzedać swoje auto.
Oczywiście, za chwilkę podejdzie do Pana nasz doradca.
Jeśli jest Pan zainteresowany sprzedażą swojego samochodu, to jest Pan w najlepszym miejscu. Cały proces odkupu zawsze zaczynamy od wyceny modelu opartej o ekspertyzę naszych doświadczonych mechaników.
A w jaki sposób przebiega wycena auta?
Pańskie auto zostanie dokładnie sprawdzone przez naszych doświadczonych pracowników. Ocenią oni stan pojazdu. Kontrola samochodu w naszym serwisie składa się z listy aż 111 punktów, których spełnienie gwarantuje całkowitą sprawność auta. Proces ten potrwa około 2 godzin. W tym czasie zapraszamy Pana do naszego lobby. Z chęcią przedstawimy Panu aktualną ofertę salonu. Może Pan również odbyć jazdę testową dowolnym modelem.